Mimo trudnych czasów, w których obecnie się znajdujemy, żyjemy, mimo COVID-u, udaje nam się oddawać w mieście Kościerzyna kolejne inwestycje, kolejne etapy inwestycji, które były planowane do realizacji. A jest to w tym momencie parking przy dworcu PKP, który ma też służyć jako parking autobusowy. Pierwszym etapem całego węzła integracyjnego, w którym w projekcie MOF-owskim jesteśmy razem z gminą Kościerzyna, pierwszym etapem była modernizacja, rozbudowa i renowacja samego budynku dworca oraz budynku magazynowego. Kolejnym etapem, który udało się już zrealizować, jest właśnie pierwsza część parkingu, który jest z tyłu za mną. Plan był, został on troszeczkę przekształcony, przebudowany, zmieniony, dopasowany do potrzeb, bo chciałbym przypomnieć, że w pierwszym etapie miała być kładka nad torami. Myśmy jednak bardzo mocno zaangażowali się po to, aby udostępnić też możliwość podróżującym koleją, aby można było z tego przejścia podziemnego przejść i wyjść na perony. Udało się to przynajmniej na razie formalnie na papierze zrealizować, a mam nadzieję, że fizycznie też to zrealizujemy, rozpoczniemy realizację w końcówce przyszłego roku. Posadziliśmy drzewka na parkingu przy dworcu oraz dzisiaj choinkę, która ma służyć przez kolejne wiele lat jako żywa choinka, którą będzie można w okresie bożonarodzeniowym, bardzo związanym z tradycją i z kulturą naszą polską, kaszubską i chrześcijańską, będzie można przystroić, zamontować na niej ozdoby bez szukania i wyczyniania co roku nowej.